Fajne kolorki, naprawdę.
Dobre kolory, dobre pakowanie.
Zobacz, kto jest z nami. Słuchajcie, mamy coś nowego. MegaTeez w nowej odsłonie, mniejszych blistrach i przede wszystkim kolorach. Dla mnie genialna opcja.
Tak, e, zmiany doczekał się ten dobrze znany MegaTeez właśnie pod kątem pakowania i kolorów, które do tej pory nie były dostępne w naszej ofercie. Myślę, że nie trzeba tego jegomościa przedstawiać wielu wędkarzom łowiącym głównie okonie bądź sandacze. W tym przypadku długości pięć dziewięć centymetrów i od razu rozwieję wątpliwości. Akurat ten miks kolorystyczny jest tylko stworzony na potrzeby tego materiału, żeby pokazać, jakie kolory są dostępne. Normalnie pakowane są w tym samym kolorze w blistrach, zarówno w przypadku wielkości pięć centymetrów, ilość sztuk cztery i długości dziewięć centymetrów.
Trzy sztuki. Genialne kolory, okoniowo to jest jedna z przynęt, która od kilku lat naprawdę daje mi mnóstwo okoni w sumie na każdej wodzie. Naprawdę wielkie garbusy do toniowego łowienia, idealna przynęta, bardzo charakterystyczna.
Z drugiej strony my nie musimy za dużo mówić, sami możecie się przecież o tym przekonać.